Siemano, tu Sztanga i Kulti, nagrywamy kolejny odcinek dla Was dzisiaj małej szkoły Jiu-Jitsu M M A. Pokażemy dzisiaj jedno z podstawowych duszeń, a mianowicie Mataleo. Bardzo proste duszenie, a zarazem skuteczne, ale mimo to dużo osób wykonuje je źle technicznie. Pokażemy dzisiaj jeden z podstawowych wariantów tego duszenia, także żeby każdy mógł sobie to wypróbować, zapamiętać. Jesteśmy już za plecami partnera. Jeżeli byśmy byli w partnerze, w parterze w tej sytuacji, to pamiętamy o tym, żeby nie yy, krzyżować swoich stóp, bo partner może w tym momencie zrobić dźwignię na staw tutaj skokowy, tak? Jest to bardzo bolesna dźwignia, że pamiętamy o tym, żeby nasze stopy były po zewnętrznych stronach jego ud, tak? <clears throat> Duszenie Mataleo można zrobić praktycznie z każdej pozycji. Dzisiaj akurat pokażemy tą pozycję za pleców. Przypominam, właśnie wiele osób robi to w ten sposób, że zakłada rękę takim ruchem obszernym. Wtedy partner ma możliwość tutaj blokowania tego, tego duszenia, tej naszej ręki, na przykład w taki nietypowy sposób, jak to nam zrobi to Rafał. Także pamiętamy o tym, żeby nasza ręka wchodziła pod szyję partnera, żeby się wsuwała dynamicznym ruchem jak taki wąż, tak? Czyli tutaj wchodzę pod ramię, pod szyję partnera, łapiemy za ramię, dopinam swoją rękę na bicepsie, idzie ręka za głowę partnera i teraz nie odwodzę partnera do tyłu i go nie rozciągam, bo w tym momencie chwyt mi się poluźnia i partner może swoją brodę schować i uciec z tego duszenia. Tylko <clears throat> jak już mocno złapałem ten chwyt, dopiąłem rękę, to pamiętamy o tym, żeby tak pracuję tak, jakbym chciał partnera zdusić sobie, stłamsić go tak, tutaj mocno pracuję w dół i jednocześnie tutaj mam bardzo blisko głowę i mocno partnera dociskam tak swoimi rękoma oraz całym ciałem, tak, pracujemy całym ciałem, mocno tutaj dopinając ten chwyt. Jest to bardzo mocne i skuteczne duszenie. Praktycznie po kilku sekundach partner może nam odpłynąć. Także spróbujcie sobie w domu, ale spokojnie. Pozdrawiam Was.
Pod jego rękę. Wtedy kładziemy się i lewą ręką będziemy odpychać jego głowę.
Schudnąć. I poszłam na fitness. Chodziłam na fitness kilka lat, no ale na fitnessie no po prostu schudłam, wyglądałam jak wieszak. No i mój chłopak zaciągnął mnie na siłownię.